Siemano, z tej strony Wiktoriusz Gamer Pro, a dzisiaj będziemy grać w Poppy Playtime Chapter dwa. Włączę internet, żeby nie reklamowało. O, na szczęście już mi się udało ten chapter trzeci przejść. Dlatego nie będziemy już mieli z tym problemu. Nie będę tego przechodzić już, bo przechodziłem. No już na szczęście możemy powitać. Chapter czwarty. To kliknijmy play. Zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem. Trzeba to. Nie, musimy już teraz internet już włączyć. Czekajcie. Włączę od nowa grę. Będę musiał zdjęcie zrobić, bo to za reklamę. A dzisiaj będziemy przechodzić Poppy Playtime Chapter dwa, bo jeszcze zabiliśmy Mommy Long Legs, ale niektórych zadań nie zrobiliśmy. Poza tym jeszcze do pociągu nie poszliśmy. A to jest główny cel gry. Wtedy się przejdzie grę. Trzeba tego toja wziąć, tą zabawkę. O! Nie no, co jest? Ej, dlaczego nie mogę tego wziąć? O, nareszcie tu jestem. Musiałem trochę grę przejść kilka razy, bo miałem zbyt mało tam zabawek, coś takiego, ale już jesteśmy w levelu tym. Co jest? Dlaczego nie mogę w ogóle wyłączyć internet, bo musiałem... Przywołałem do tego internet, tam reklamy musiało być. Musiałem je przyjąć. O, jest. Zabiliśmy Mommy Long Legs, ale... O! No jest ta gierka z tym. Zielony. Red, blue. Ale to łatwe jest. Ten bardzo ma, Bunny ma bardzo łatwe zadania. Z P J Pugiem jest trochę. Chociaż też... Ale widzicie, w tym jestem dobry ja. Hm. Więc nie zabij mnie Banzo Bunny. Ciekawe jak będzie z innymi gierkami. Tak jak z tym mini Huggy Wuggy. No nie. Ja nic nie reklamuję, no.
Nie. O. Dobra, zielona. Gdzie jest to? No ale to już może być ciężkie trochę. Ej, jak tu się dostać? Gdzie tu jest? Przecież ja się tu nie dostanę. Ej. Tu? Przecież nie. Coś jest? Ja nie wiem. O, jest ten. <clears throat> Gdzie jest ten level? Patrz, to tu? Tu? Czekajcie. Dobrze, mam to. To trzeba było tutaj. Okej. No nie no. Dlaczego reklama? No nie no. <clears throat> Dobra, zamknijmy ją. To jest czerwony czy pomarańczowy? Nie będzie czerwony. Zielony, czerwony. A nie ma tu liczb. Czerwony, żółty, żółty, czerwony, brązowy, szary.
No dobra, mamy to. Open the gate. Co? Trzeba uciekać. To jak najszybciej. Dobra, turn all switch. Tu gonił nas. Jakby tu jest P J Paka-Pillar. No wiadomo, to jest taka podróbka. Nie do końca Poppy Playtime Chapter dwa, ale ogólnie to, to jest zupełnie to samo. Tylko można powiedzieć, że to był P J Pack. Tylko że ja to, ja to teraz tego nie rozumiem. No co jest? Poczekajcie. Nie, to jest ciężkie. No nie no. Czekajcie. Okej, ta gier... Okej. No nie! Nie zdążyłem. Dobrze, już to wygrałem. O. Pas. I... Co jest? Dobra. Ej.
Hmm. I teraz już prawie przeszliśmy grę, można powiedzieć. To już w ogóle będzie ostatnia seria, ostatni odcinek serii Zagrajmy w Poppy Playtime Chapter dwa, coś takiego. Już całą przygodę przeszliśmy w czterech odcinkach. Zaczęliśmy od Robloxa, zakończyliśmy tutaj Blue Monster Escape Chapter dwa. Polecam tą grę. Na sklepie Play jest. Tylko że źle teraz idziemy. Chodźmy. W ogóle tutaj P J Pack wyglądał jak Hollywood, tu były inne tekstury. A! To przez to czekaj. Czekaj, jak my wychodziliśmy? Jak tam teraz wyjść? Czekajcie. Dobrze, już to otworzyłem. I koniec gry! Sover gratulation. Ej, dlaczego tu jest właściwie play? A gra będzie od nowa. To to by było na tyle. Przeszedłem już całą gierkę. Moim zdaniem gierka jest no fajna. Polecam Blue E Monster Escape. Zaraz wam ją pokażę. Jest tutaj gierka, w ogóle jest aktualizacja. Nie, może są nowe gierki. No zobaczymy może w następnym odcinku. Dziękuję za odcineczek. I to było na tyle. Cześć.